Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Mamy trzy smartfony Alcatel OneTouch Pop C pięć, C siedem i C dziewięć. Zrobimy sobie teraz przywracanie ustawień fabrycznych we wszystkich trzech smartfonach jednocześnie. Aby tego dokonać, musimy oczywiście wejść w menu, ustawienia, zejść na sam dół najlepiej i tutaj mamy widoczną opcję kopia i kasowanie danych. Aby przywrócić ustawienia, trzeba wejść tutaj w ustawienia fabryczne i nacisnąć na dole guzik resetuj telefon. Oczywiście zostanie wszystko skasowane oprócz zawartości karty microSD. I wystarczy teraz tylko nacisnąć wymaż wszystko, aby potwierdzić, i wszystkie trzy smartfony będą się przywracać. Zrobimy to we wszystkich równocześnie. Będziemy teraz mogli zauważyć, który z tych trzech smartfonów szybciej przywróci ustawienia fabryczne, czyli ustawienia takie, jak będziemy widzieć za każdym razem, gdy ze sklepu kupujemy smartfona lub gdy po prostu chcemy komuś odsprzedać smartfona.
Ok, wszystkie trzy smartfony zostały przywrócone do ustawień fabrycznych. W tym momencie telefon można spakować i na przykład albo odsprzedać, albo po prostu od nowa skonfigurować sobie go do, do swojej własnej pracy, tak żeby wyczyszczony znowu pracował z maksymalną prędkością. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie pod filmem i oczywiście subskrybujcie nasz kanał MediaTester na YouTubie i polubcie nasz profil mediatester kropka p l na Facebooku. Trzymajcie się, pozdrawiam.